Dobra, także na Anciencie wszedł nowy patch 1.9. To sobie jest drop z obydwu esencji. To może polecieć oczywiście przez tłumacza Google tłumaczone. Zabieramy się za opening. Zrobiliśmy ich tych Essentials of Life 21, tych Darknessów 56. Więc otwieramy. O, Damaged Coin. 3 punkty bonusowe. Spoko. No, taki dropik. To jest taki dropik poleciał z tych 27. Te dwa materiały służą do robienia sobie skinów. Damaged Coin albo to są tylko 3 punkty bonusowe. Może do czegoś jeszcze więcej. Nie wiadomo. Darknessy teraz. No, z Darknessów tak średnio bym powiedział. Poleciało. Nie poleciała żadna woda. A szkoda. Wielka szkoda. I w sumie to tyle. Dzięki za oglądanie. Ze mną był Dubcyper i wymutowany Grabik. Do następnego. Siema.
Siema.